Szybki poradnik, jak Volvo A35G i A30 ustawić sobie alarm przechyłu bocznego. Przyciskamy strzałeczkę w górę i klucz francuski, aż nam się pojawi załączanie wejść w tryb serwisowy. Potwierdzamy to selectem. Zmienia nam się kolor na niebieski. Wchodzimy w setup i jak zjedziemy w setup na sam dół, to będziemy mieli takie coś jak ustawienie pochylenia bocznego. Zatwierdzamy to selectem i tutaj sobie włączamy lub go wyłączamy i ustawiamy, ile stopni ma być tego przechyłu. Po zakończeniu możemy po prostu znowu przytrzymać strzałeczkę w górę i kluczyk i dostaniemy informację, że możemy wyjść z trybu serwisowego. Potwierdzamy i to wszystko.